Witam, z tej strony D P, witajcie w filmie informacyjnym znowu, yy, którym to też będzie taki krótki film, co rok temu w maju było, tak. Także no, co ja chcę wam pokazać, no oficjalnie mogę potwierdzić, że jestem znowu przeziębiony, czy tam mam stan podgorączkowy znowu. Jeszcze nie sprawdzałem sobie temperatury, ale myślę, że już będzie tak trzydzieści siedem przecinek pięć stopnia, tak. Mam. No wczoraj sprawdzałem i tyle mi wyszło. No i, yy, i co, chcę wam też potwierdzić, że raczej filmów przez następne dni raczej nie będzie, tak. I a jak i coś będzie, no to zapraszam na y, Twitcha, tak, na Twitcha, link będziecie mieli w opisie, bo tam czasami prowadzę jakieś tam streamy i tym podobne. No i yy, co, no chciałbym wam powiedzieć, że też przepraszam też was za to, że nie było filmów przez ostatnie kilka dni. Tak, wiem, że wrzuciłem jakąś tam piosenkę, ale ta piosenka to było, yy, to nie był nowy film, tylko to był stary, tylko po prostu był na niepublicznym. Także no, już wszystkie wątpliwości zostały rozwiane. Że to nie jest nowy film, to jest po prostu stary film, tylko że jest został na niepublicznym, tak. I nie mylcie to z nowym filmem. No i, yy, i nie wiem, jeżeli wy do momentu wyzdrowienia raczej nie będzie nowych filmów. Ja chcę troszeczkę wyzdrowieć. Zobaczymy nadal, jak to będzie. Yy, przedwczoraj, yy, przedwczoraj to był taki chyba początek choroby, I guess. Wczoraj już było troszeczkę gorzej. No a dzisiaj już jest gorzej trochę, tak. Znowu. Więc wziąłem sobie kąpiel, już troszeczkę jest lepiej, ale mam, mam przy sobie wodę, mam przy sobie jakieś tam, jeśli nie leki, może, może jakiś lek tam wezmę może, ale zobaczymy. No i yy, oczekujcie, aż wyzdrowieję, tak. Także nie wiem, co tu więcej przedłużać. Dziękuję wam za wysłuchanie tego materiału. No i mm, czekajcie na jakieś informacje, tak. Y, trzymajcie się, no i miłego, bajo.